Jak dużo waży technologia w VeloBanku?
No, w obecnych czasach technologia jest kluczowa i tam nie ma praktycznie żadnej usługi, która jest realizowana bez udziału technologii, prawda? Czy już nie tylko przez, już mówimy o takiej bankowości elektronicznej, mobilnej, czy contact center, no ale także w oddziale też odpowiednio pracownicy uzbrojeni pewne jakby skrypty, procesy, czy też odpowiednie bazy, które wykorzystują do tego, żeby właściwie obsługiwać klienta, wiedzieć o kliencie jak najwięcej i zaoferować jak najlepszy produkt i najlepszą usługę.
A czy można powiedzieć, że te zmiany, które pan wprowadził w banku, przychodząc do niego, te zmiany związane z technologią, organizacją pod kątem technologicznym, no, przyczyniły się do tego, że w końcu VeloBank znalazł nabywcę?
Tak, oczywiście, bo to po pierwsze no, bank jest instytucją, która musi przede wszystkim być wiarygodna i musi dawać poczucie bezpieczeństwa klientom. Sam proces resolution jest procesem, który powoduje, że no co do zasady klienci czują pewną niepewność, prawda, co się dzieje. W związku z tym konieczne było w bardzo krótkim czasie, wykorzystując różnego rodzaju dźwignię, między innymi też technologiczną, doprowadzić do tego, żeby klienci, którzy zostali, ale także ci klienci, którzy nowi, żeby można było pozyskać, żeby bank funkcjonował i był atrakcyjny dla inwestora, żeby de facto czuli się bezpiecznie i chcieli w tym banku być. Jak wiemy, nasz sektor finansowy jest bardzo silny pod względem technologicznym, w związku z tym nie można, jeżeli chce się zbudować markę, która ma być atrakcyjna z punktu widzenia klienta, żeby on chciał bankować, a z drugiej strony, żeby w konsekwencji była atrakcyjna dla inwestora, no to trzeba być na nie gorszym poziomie niż jest obecnie czołówka banków. I taki był nasz cel. W pierwszej kolejności bardzo szybko wprowadzić nową markę, która też jakby w dużej mierze jest właśnie dzięki technologicznej takiej zwinności i sprytowi. Udało się ją wdrożyć w ciągu tam 5 tygodni. Tak samo całą ofertę przebudować produktową, gdzie bank przez ostatnie 5 lat przed resolution był raczej bankiem, który usypiał relacje z klientem, niż jakby budował aktywnie jego dalszą atrakcyjność. W związku z tym no tutaj trzeba było całkowicie przebudować ofertę produktową, tak samo usługową i jakościową z punktu widzenia obsługi klienta, czy też self w platformach tych samoobsługowych, jak platforma mobilna, czy platforma bankowości elektronicznej, jak i też contact center, prawda? No i to było naszym głównym zadaniem, żeby właśnie wykorzystać tą technologię, zwinność, szybkość działania, czyli też decyzyjność, kompetencje zespołu, który wiedział już, jak funkcjonuje rynek i wiedział, co chce zrobić po to, żeby właśnie w tym bardzo krótkim okresie, który mieliśmy do rozpoczęcia procesu sprzedaży, to było praktycznie 9 miesięcy pokazać już, że bank jest bankiem bezpiecznym, stabilnym i nowoczesnym, a z drugiej strony przez kolejne 18 miesięcy pokazać, że realizuje wyniki i zmienia kierunki, można powiedzieć, wzrostu, znaczy z pewnego rodzaju kurczenia się banku do wzrostu, do podnoszenia wartości banku, tak żeby inwestor traktował to jako atrakcyjnie. No i też oczywiście Bankowy Fundusz Gwarancyjny odzyskał jak najwięcej, no bo na końcu jest to proces resolution, który powoduje, że państwo czy sektor finansowy w tym przypadku wkłada pewne pieniądze na uzdrowienie powiedzmy instytucji, która ma problemy, no ale na końcu jakby zgodnie z unijną dyrektywą taka instytucja musi być nabyta przez prywatnego inwestora.
No tak, stawka była bardzo wysoka, bo gdyby się tego inwestora nie znalazło, to bank przestałby istnieć.
Tak, no w tym momencie, jeżeli nie byłoby inwestora, wtedy konieczne byłoby realizacja tak zwanego procesu likwidacji. I ten proces oczywiście też jako w ramach procedury resolution był przygotowany. Ten proces byłby dużo bardziej kosztowny i wymagałby jeszcze od sektora finansowego dodatkowych inwestycji, z racji tego, że no zawsze zamykanie banku wiąże się z wieloma ryzykami, między innymi też runem na bank.
Teraz właścicielem banku jest prywatny fundusz, ale formalnie jeszcze nie jest właścicielem.
Tak, proces sprzedaży składa się z takich dwóch etapów. Pierwszy to jest tak zwany signing, później jest closing. Signing to jest w momencie, kiedy to się wydarzyło na koniec marca, gdzie obie strony, zarówno fundusz, jak i kupujący, uzgodnili warunki sprzedaży i obie strony chcą zrealizować transakcję. Natomiast później jest odpowiedni ten okres potrzebny na tak zwane formalności, między innymi zgodę KNF-u czy UOKiK-u, tak żeby w ciągu tych 3 miesięcy do końca czerwca jakby transakcja została zaakceptowana przez organy nadzorcze. Jak zostanie zaakceptowana, następuje proces zamknięcia transakcji i w pełni wtedy własność przechodzi na nowego inwestora.
Jak pan sądzi, co będzie dalej? Czy po kilku latach pojawi się jakiś inny inwestor, nie wiem, jakiś bank, czy jakaś inna instytucja?
Fundusz, który naturalnie, taka charakterystyka działania jest, wchodzi w taką transakcję, działa na zasadzie takiej, że będzie budował wartość banku po to, żeby oczywiście w perspektywie średnioterminowej czy dłuższoterminowej zrealizować zysk, w związku z tym sprzedać. Natomiast to jest o tyle dobry czas dla właśnie instytucji takiej jak VeloBank, która jest po restrukturyzacji, z racji tego, że odpowiednie inwestycje będą realizowane. Po pierwsze, będzie na pewno organiczny wzrost, będzie jest oczekiwanie, żeby bank dalej rósł i podnosił swoją pozycję rynkową. Po drugie, jeżeli się okaże, że na rynku pojawią się pewne można powiedzieć, szansę na takim przejęć, można powiedzieć, innych instytucji, to też ten apetyt jest dużo większy niż takiego typowej instytucji, która funkcjonuje, powiedzmy, w swoim stabilnym otoczeniu.
Ponieważ jesteśmy na Kongresie Forum Technologii Bankowym, to pytanie o to, jaki jest zdaniem Pana najważniejszy trend, który będzie trwał przez najbliższe lata, jeżeli chodzi o technologie bankowe.
Tak, no to jest, tutaj nie będę zbyt, można powiedzieć, innowacyjny czy nowatorski, bo ja od kilku lat jakby wyraźnie mówię, że po pierwsze sektor finansowy, on musi być sektorem, który ma jak najmniejszy dług technologiczny, czyli tutaj mówimy o wszelkiego rodzaju działaniach z wykorzystaniem najnowszej technologii, szczególnie tutaj z usług chmurowych. Stąd też kiedyś realizowaliśmy taki projekt jak właśnie przekonanie największych tych graczy jak Google, Microsoft, żeby wbudowali swoje tutaj data center i zgodnie z komunikatem też KNF-u umożliwić de facto bankom korzystania z chmury. Jak widać, to był ten element, który był konieczny do kolejnego etapu, gdzie zaczynamy rozmawiać o zupełnie nowych usługach, czyli pewnych usługach dodanych, które w bankowości naturalnie muszą się znaleźć, bo bank to już nie jest taka typowo instytucja tylko, która trzyma depozyty i daje kredyty, ale świadczy różnego rodzaju usługi, które mają za zadanie doprowadzić, że klient będzie mógł czuł się bezpiecznie ze swoimi środkami, ale też będzie mógł swobodnie nimi dysponować, czy też swobodnie realizować swoje marzenia. No i tutaj na pewno cała ta wiedza, analityka, która i też wykorzystanie w najbliższym czasie, które będzie mocno wchodzić też w życie każdego z nas, różnego rodzaju modeli językowych i generatywnej sztucznej inteligencji, ona bardzo mocno wpłynie na naszą, jako społeczeństwo w ogóle, obcowanie z technologią, co też będzie zmuszało banki do tego, żeby naturalnie się adoptować. I tutaj kluczowe z punktu widzenia będzie banku właśnie ta elastyczność, zwinność i szybkość adopcji, z racji tego, że nie wiemy jeszcze do końca, jaki będzie kolejny interfejs użytkownika.